Witam Was, widzowie, na moim kanale. Dzisiaj pora poważnie porozmawiać. Mianowicie pewnie zauważyliście, że jakieś 2 tygodnie na moim kanale nie pojawiały się żadne filmy. A to przez szkołę. I słuchajcie, dzisiaj chciałabym z Wami trochę na temat przyszłości tego kanału porozmawiać. Też troszeczkę po prostu Wam wyjaśnić. I mam nadzieję, że zrozumiecie mnie w 100%, bo ja teraz mam bardzo dużo na głowie. I po prostu co byście powiedzieli na to, jakby odcinki planowo we wrześniu przynajmniej, albo i nawet w październiku pojawiały się co 2 dni. Bo sprawa wygląda następująco. Ja mam bardzo dużo roboty. Wróciła szkoła, też mam trochę więcej nauki niż dotychczas. Mam 3 nowe przedmioty, więc po prostu mam mniej czasu. A wiecie, też jestem człowiekiem i też chcę mieć trochę czasu dla siebie. Po prostu ciężko byłoby mi to wszystko połączyć z YouTube'em. Przez to też na tym kanale się nie pojawiały odcinki. I teraz tak, ja wstępnie mówię, że to będzie co te 2 dni, ale ja wam niczego nie obiecuję. Jakby może być tak, że odcinki będą co 3, co 5 dni, co tydzień. Chociaż mam nadzieję, że co tydzień to nie. Ale no, będę robić wszystko, co w mojej mocy, żeby rzeczywiście to było te co 2 dni, ale na pewno nie daily. Jakby myślę, że teraz sobie te 2 miesiące może zrobimy tej przerwy, ale mogę wam obiecać, że na pewno będę robić daily w grudniu. I chciałabym już wrócić do tego w listopadzie. Tak jak mówię, nie obiecuję niczego, ale wiecie, no jest dużo tego. A ja no chcę się skupić nad tym co najważniejsze. Plus, no wiecie, chciałabym też prowadzić mój drugi kanał, który tak naprawdę wiecznie jest w stanie nieużytkowalnym. Ale tak naprawdę prowadzenie jego jest niemożliwe dla mnie. A ja chcę to robić, dlatego będę robić co mogę, żeby też wrzucać filmy nie tylko tu, ale też tam. Ale żeby wrzucać tam filmy, to muszę ograniczyć trochę ilość filmów. Wiecie, coś za coś, więc po prostu, tak jak mówię, co 2 dni wrzesień nie, tak będzie wyglądać i może październik będzie tak wyglądać.
No myślę, że tak może koniec października wrócimy właśnie do normalnego tego trybu życia, do szkoły, w sensie szkoły. Szkoły będzie już wtedy może trochę mniej, więc uda się. Ale wstępnie ja nic nie mówię, więc tak jak mówię, na razie planowo widzimy się co 2 dni o godzinie 15. I jeżeli, a pewnie się spytacie, jak teraz powiedziałam, co z plusem. No, ja chcę go poprowadzić, ale na razie też nie ma na to takiej możliwości, więc na razie tamten kanał zostawiamy. Nie chcę się porywać na aż tak głęboką wodę. Więc zrobię wszystko, żeby te filmy były co 2 dni. Oczywiście będę się też starać o shortsy codziennie, bo rozumiem, jakby filmy ok, ale shortsy to już, no byłoby fajnie dawać wam je codziennie. Więc no, tak to wygląda i co? Tyle. Jakby nie wiem, nad czym mam się wam więcej rozwodzić. Po prostu, no tak jest. I jeszcze jedna sprawa, jakby, no bardzo byłoby mi miło, gdybyście oglądali te filmy. I widzowie, umówmy się tak. Jak będzie tutaj dużo łapek w górę, to może zrobimy raz na jakiś czas coś takiego, że nie wiem, będą dwa filmy pod rząd co 2 dni, nie? Że będą, nie wiem, na przykład nie w poniedziałek, środę, tylko w poniedziałek, wtorek i środę. Rozumiecie? Więc jak zostawicie dużo łapek, to pomyślimy. I co? Widzimy się na kanale za 2 dni. Najprawdopodobniej dzisiaj taki luźny film pogadankowy. I co? Mam nadzieję, że miło wam mija dzień i do zobaczenia później.